Teatrzyk Kamishibai przedstawia bajkę Snyganki, którą napisała i zilustrowała Agnieszka Zaśko.
Pewnej nocy Emi postanowiła nie zasypiać. Zawsze coś jej się śniło i były to piękne sny. Jednak odkąd jej mama zaczęła cierpieć na bezsenność i z każdym dniem robiła się bledsza i smutniejsza, dziewczynka postanowiła temu zaradzić. Pomyślała, że odda mamie swoje sny. Żeby mogło się tak stać, nie pozwalała sobie na spanie. W tym celu robiła różne rzeczy. Szczypała się w uszy, zabierała z kuchni ostre papryczki i cukierki kawowe, które nocą zjadała, otwierała okno i patrzyła w ciemność, lub też zapalała lampkę i oglądała w książkach obrazki. Teraz też, chcąc przegonić nadchodzący sen, mocno zacisnęła powieki, mówiąc sobie: nie będę spać. A kiedy je otworzyła, już tam były. Siedziały na ramie łóżka i machały cieniutkimi jak niteczki nóżkami. Jedna miała fryzurę podobną do peruki, a druga kapelusz. Poza tym niczym się od siebie nie różniły. Ich sukienki były ciemne i lśniące, a twarze drobne i blade, jakby z porcelany. A jednak zasnęłam i śnię o laleczkach, pomyślała Emi.
Też coś, żadne jakieś tam laleczki, jesteśmy snygankami.
Pisnęła jedna postać, jakby czytając w myślach Emi.
I wcale nie zasnęłaś. Przyszłyśmy właśnie w tej sprawie. Nie możesz tak odpędzać snów. Wybieramy ci zawsze te najpiękniejsze, z górnej półki, jeśli chodzi o historię, bohaterów i kolory. Kiedy chcemy prześnić je z tobą, ty odpędzasz sen. Chodzimy teraz ciągle niewyspane, co dla snyganek jest stanem niedopuszczalnym.
Przesyłacie sny? Kiwnęły głowami. A możecie te dla mnie wysłać komuś innemu, to znaczy mamusi?
Wysyłamy sny dzieciom do lat dziesięciu.
Odparły. A znacie kogoś, kto wysyła sny dorosłym? Spojrzały na siebie.
Chyba królowa.
Powiedziała ta w kapeluszu. Możecie mnie do niej zabrać?
Jeśli obiecasz, że nie będziesz już więcej odpędzać snów.
Emi obiecała.
W tej samej chwili poczuła, jak unosi się w powietrzu i razem ze snygankami wylatuje przez okno w ciemną noc. Snyganki trzymały ją za ręce. Teraz były jednakowej wielkości. Emi nie wiedziała tylko, czy ona się zmniejszyła, czy też one stały się większe. Dokąd lecimy? Zapytała.
Do krainy snów.
Odparły. Dookoła nich przelatywały kolorowe banieczki, w których coś się pokazywało i zmieniało. Były tam wielkie ptaki, twarze, dziwne maski, miasta, kwiaty, pędzące pociągi, wieże, z których wylatywały latawce. Co to jest? Spytała Emi.
To sny.
Odparła Snyganka.
Tylko przypadkiem nie dotknij któregoś.
Powiedziała akurat w momencie, kiedy dziewczynka dotknęła palcem stopy jednej z przelatujących kulek. Sceneria uległa nagłej zmianie. Znalazły się w jakimś ponurym, obcym miejscu. Wyglądało, jakby zbierało się na deszcz, a na niebie pojawiły się wielkie, ciemne ptaki.
Wpadłyśmy do czyjegoś snu.
Stwierdziła jedna ze snyganek.
I wygląda to na koszmar.
Dodała druga. O, o jak ja nie lubię koszmarów! Pisnęła przebiegająca obok mysz. Mówiąca mysz! Szepnęła zdziwiona Emi.
W snach nie ma ograniczeń.
Zauważyła snyganka w kapeluszu. Znacie tu może jakąś inną, bezpieczną kryjówkę? Zapytała mysz. To nie na moje nerwy, dodała. Emi spojrzała z nadzieją na snyganki.
Trzeba wezwać wybudzacza.
Zawołała snyganka z fryzurą jak peruka.
Jeśli ten, kto śni ten sen, obudzi się, zanim się z niego wydostaniemy, utkniemy tu na dobre.
Zauważyła druga, ta w kapeluszu. Snyganki uniosły się lekko i zanuciły melodię kołysanki.
W odpowiedzi nagle, nie wiadomo skąd, pojawił się wybudzacz. Leciał na rzęsce, był malutki, a pyszczek miał zakończony długą trąbką. Kiedy zatrąbił, zerwał się wiatr o sile huraganu.
Lećmy z wybudzaczem.
Krzyknęła Snyganka.
Tylko on wie, gdzie jest szczelina tego snu.
A ja? Pisnęła mysz. Nie zostawimy jej tu przecież, ujęła się za myszą Emi. Snyganka rzuciła myszy rzęskę i wszyscy wylecieli z tego nieprzyjaznego snu. Nagle po nocnych ciemnościach znaleźli się w ogrodzie, gdzie wśród kwiatów siedziała królowa snów. Towarzyszyły jej rzęski i wybudzacze. Królowa snów była tak piękna, że wystarczyło tylko na nią spojrzeć, żeby poczuć się wspaniale. Mysz jednak zapatrzyła się na nią na dobre. Od tej chwili poczuła, że nie jest sobą. Niby ciągle jest myszą, ale już jakby nie tą samą, jakby całkiem inną. Coś podobnego jeszcze mnie nigdy nie spotkało, zaskrobała przeciągle. Nie mogła oderwać wzroku od królowej, a kiedy już to zrobiła, czuła przymus, by spojrzeć ponownie. To miłość, zapiszczała radośnie. Piękna królowa snów nie miała jednak pojęcia, gdzie mogą być sny mamy Emi. Żeby pomóc przybyszom, dała im na drogę magiczną filiżankę i poradziła, by w niej wyruszyli szukać dalej. Wrócę, szepnęła czule mysz, wskakując w środek filiżanki. Emi była zachwycona. Zawsze marzyła o podróży balonem, ale filiżanka to było coś niebywałego. Lecieli przez noc. Dookoła przefruwały rzęski i sny, a w oddali migotały gwiazdy. Za jakiś czas, który nie jest czasem, jaki znamy, bo w krainie snów czas ma inny bieg, znaleźli się u celu podróży, choć miejsce to nie miało nazwy. Przywitała ich dziewczyna, która siedziała na ramionach wielkiego, granatowego ducha. Do niej należały sny romantyczne, a on zarządzał krainą koszmaru.
Szukamy snów mojej mamy, powiedziała Emi. Zgubiły się gdzieś. Czy coś o nich wiecie? Sprawdzimy w księgozbiorach, odparła dziewczyna. Do sprawdzenia wysłano rzęski, które jednak wróciły z wiadomością, że nic nie znalazły. Zawsze masz bałagan, może coś zawieruszyłeś? Dziewczyna zwróciła się do granatowego ducha. A widziałaś uporządkowanego ducha? Obruszył się duch. Jednak dla pewności zapraszam do mojej krainy koszmaru. Sprawdzimy w najskrytszych katalogach. Mamy lecieć do krainy koszmaru? Zapiszczała mysz. Może zostaniesz i poczekasz na nas, zaproponowała Emi. Wykluczone! Jeden za wszystkich, wszyscy za jednego, odparła dziarsko mysz. I tak wszyscy znów wsiedli do królewskiej filiżanki, by polecieć z duchem przez czarną noc. Lecąc śpiewali piosenkę. W mroku jest ktoś, w ciemności coś, to przyszły do mnie sny, nie wiem, co mi pokażą, gdzie zabiorą mnie dziś. Idę, spokojnie idę, lecę, spokojnie lecę, płynę, spokojnie płynę w snów krainę, przez nocy mrok. I pójdę tam, nie pytam dokąd, nie pytam po co ani jak, a rano znów obudzę się i ze mną zbudzi się świat. Idę, spokojnie idę, lecę, spokojnie lecę, płynę, spokojnie płynę w snów krainę, przez nocy mrok. W krainie koszmaru powitały przybyszów senne mary, robiąc do nich dziwne, straszne miny. Snyganki odpowiadały im tym samym. Wkrótce i Emi zaczęła stroić różne groźne miny w kierunku sennych mar, co wyraźnie je ucieszyło. Widać w tym miejscu był to sposób powitania. Jedynie mysz zapobiegliwie trzymała się na uboczu, schowana za filiżanką. Wtem pojawił się granatowy duch razem z ogromną księgą leżącą na ciemnym obłoku.
Sprawdziłem wszystkie koszmary z ostatniego miesiąca. Znalazł się tylko cień snu sprzed stu lat. Nie ma tu jednak snów twojej mamy. Niestety, nic więcej nie mogę zrobić. Poszukajcie jeszcze kota. Może on coś poradzi. Kota? Krzyknęła mysz. Dlaczego akurat kota?
Spokojnie. Chodzi o maga fantazji. Wygląda wprawdzie jak kot, ale to o niczym nie świadczy.
Wyjaśniła Snyganka. Mag fantazji mieszkał nieopodal wśród pierzastych, ciemnych obłoków. Wyglądał jak mały kot, ale za to miał ogromną koronę. Zachowywał się bardzo szarmancko, kłaniając się wszystkim i pozdrawiając w wyrafinowanych słowach. Niestety nie mam żadnych zapodzianych snów, powiedział kot. To co mogę jeszcze zrobić? Spytała wyraźnie zmartwiona Emi. Skoro tych snów nigdzie nie ma i nie można ich odnaleźć, trzeba napisać je od nowa. Idźcie do pisarza snów, poradził kot. Znowu ruszyli w drogę. Dotarli do miejsca, w którym kończyły się pierzaste obłoki. Rozpościerało się tu morze aż po horyzont, nad którym świecił odbijający się w wodzie księżyc. Pisarz snów był niewidzialny. O jego obecności świadczyły tylko pisane na piasku ślady, które pojawiały się, by za chwilę zniknąć, zabrane przez fale. Napiszesz sny dla mojej mamusi? Spytała Emi. Napiszę, odparł pisarz. A o czym będą? Dopytywała. O pewnej dziewczynce, która wyruszyła na poszukiwanie snów, odpowiedział niewidzialny pisarz. Emi obudziła się rano. Przez okno wpadały promienie słońca i słychać było śpiew ptaków. Pobiegła do kuchni. Jak cudownie się dzisiaj w końcu wyspałam, powiedziała do niej mama, która przygotowywała właśnie śniadanie. A jakie miałam sny! Ty mi się przyśniłaś, córeczko, i były tam też takie małe laleczki. To nie żadne laleczki, odparła Emi. To były snyganki.